O nie!
To się nie da!
Nie da się!
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj znowu jest ze mną Gabi. Hejo! Mam nadzieję, że się stęskniliście, bo ja na maksa. Dzisiaj będziemy robić challenge, który dla nas obydwu, moim zdaniem, jest chyba niewykonalny. Czyli nie będziemy się mogły uśmiechać, nawet ani kącikiem ust.
Tak, tak.
No, bo będziemy tak musiały, bo na TikToku oznaczaliście mnie milion razy na filtrze, który się nazywa No, horrific, coś takiego.
Horrify?
Dzisiaj będziemy się przy nim malować i nie możemy aktywować tego filtra. I wymyśliłam jeszcze jedną rzecz, bo ty nie wiesz, ale już teraz będziesz wiedzieć.
Mhm. Okej, dobra, <laughs> zaczęłam się stresować, no.
Ta, której się uruchomi filtr, musi przestać robić ten krok i przechodzić do następnego.
No. O nie! Więc mogę skończyć z pół kreski?
Tak. I wtedy musisz skończyć.
O nie!
Po prostu nie możemy nawet kącika ust podnieść i na koniec będziemy oceniać, który wyszedł.
O nie, no dobra.
Sprawdźmy sobie teraz ten filtr.
Dobra, jak to wygląda?
O nie, on jest taki, on jest creepy. On jest taki straszny. Dobra, teraz z tymi zębami nie jest najgorzej, ale jakby on jest przerażający.
O, u mnie się cały czas włącza! Ja przegram to!
Boję
Ja to przegram! Nie!
Ja go nie mogę w ogóle wyłączyć, czekaj. To się nie da.
Nie da się!
Muszę być...
Nie możemy nawet mówić nic.
<laughs> No, nic. Nie ma opcji takiej nawet. Ej, to już to mi się udaje. O nie!
Nie, no ja przegram to! Ja to przegram! Ja już się poddałam.
<laughs> Właśnie ja też nie wiem, jak ja to zrobię.
Ja też nie wiem.
Ale dziewczyny robią w tym makijaże.
Robią! One oszukują.
Ja nie wiem, jak one to robią.
One oszukują.
Dobra, przy mówieniu tego nie zaliczamy, bo jak mówimy, no to musimy sobie coś tłumaczyć i tak dalej.
Mhm. Dobra, chodzi o makijaż.
Tak, zaczynamy normalnie od podkładu. Ja zakładam sobie uszy.
A, to ja też.
Spokojnie, Aga, spokojnie.
<laughs> Kurde, nie mogę. Nie wytrzymam! Nie mogę wytrzymać!
Ja też jeszcze nie zaczęłam!
To jest... Nie mogę wytrzymać! <laughs>
Czekaj,
Nie wytrzymam tego!
czemu wy mnie oznaczyliście tym filtrze?
No, czekaj.
Ach, dobra, się nie da przecież.
Muszę pomyśleć coś smutnego.
Ale ja nawet jak mam... Czekaj, nawet jak ja mam normalną minę. Ej, to jest ściema. Halo. Czemu to się aktywowało? Przecież nie uśmiechałam się. Może mi wyłapało ręce. Nie uśmiechałam się.
Mhm.
Widzowie. Widzisz?
A, nie śmiejesz się. To nakładaj gąbką, bo ja jak nakładam gąbką, to mi się nie aktywuje.
A, i za aktywację uznajemy jak gdyby to, jak się odpali taki cały.
Te oczy czerwone, nie?
Tak, tak, tak.
Mhm. Tak, na przykład teraz zobaczę oczy. Aaaa! To jest aktywacja, nie?
Tak.
No.
Bo to czasami właśnie nawet się przez ruch ręką aktywuje.
Mhm. Dobra, ja mam nałożony. Ja od razu mówię, że ja to wygrałam. Aga, bo to trzeba tak. Patrz, jak uspokoi się, to ja robię tak.
No. O Jezu. Bo mi się to aktywuje nawet jak ruch.
Bo jak robisz tako, to on od ruchu ręki to robi.
O Jezu, dobra, okej.
To musi, no.
Przez to, żeby to pierwszy raz, to nie wiem, jak to działa, ale...
Mhm. Tak bardzo, bardzo blisko tego.
Żeby nie nachodzić na usta. Dobra, okej, pierwszy krok.
Jezu.
Możecie uznać, że ściemniałam i że jakby oblałam już pierwszy krok, ale trudno.
Dobra, podkład był nałożony.
Czyli teraz korektor. Ja mam pod oczy, nie wiem jak ty.
Ja mam pod korektor. Kurde, czy ja nie wzięłam korektora? Wzięłam przecież. Nie, nie wzięłam. Aga.
Okej, dobra. Zauważyłam, że korektor jest łatwiej, bo się nie rusza...
Okej, dawaj swój, bo <laughs> nie wzięłam.
A, proszę bardzo. <laughs> Bo się nie rusza wokół ust.
Dobra. Przegrałam! <laughs> No, przegrałam! Nie, no, nie, no, widziałaś to!
Musisz tak zostawić. Ty, ale poczekaj, bo ja też nie roztarłam jeszcze.
Nie no, no przegrałam to, no, widziałaś to. Nie no, u mnie... Patrz, widzisz?
Ręką to się robi po prostu.
No.
Straszne to jest. Dobra, ale no coś tam roztarłam.
Skubany. Będzie tak, Aga, ja już cię nie lubię, nie? No dobra, może się wchłonie, nie?
<laughs> Na pewno się wchłonie. To teraz bronzer. Bronzer. Aż przez chwilę... A ja sobie przejechałam po środku nosa, bo tak patrzę, co się dzieje.
Ja nie mogę, bo ja widzę, że jestem taka mega poważna.
Oho. Dobra, teraz muszę tylko rozetrzeć. Co to było za dźwięk? Dobra, to się nie liczy, bo ja cię rozśmieszyłam.
Okej.
To się nie liczy, ja to zaliczam, że cię nie włączyło.
Dobra.
Bo po prostu maluję się i... Straszny jest ten filtr. Nienawidzę go, ale widzisz, że to jest kwestia wprawy?
Mhm. Mhm.
Podkład to była masakra dla mnie.
<laughs> Nie wytrzymałam!
Dobra.
Nie wytrzymam, ale zobacz!
Ej, nice!
Nałożyłam. Kolejny krok.
Kolejny krok to będzie róż. Dobra, uspokoić filtr.
W ogóle malowanie się do telefonu, do filtra, to jest takie, że w zasadzie nie widzę za bardzo, co robię, nie?
Mhm.
Ale mamy lusterka do oka, podejrzewam, że sobie wezmę lusterko. Ej, teraz nawet mogę mówić z tym filtrem.
Mhm.
Człowiek się przyzwyczaja.
Mm. Mm. Dobra, udało mi się.
<laughs> Mi też, ale na koniec. Chyba sobie nie roztarłam do końca, ale nie mogłam z tych dźwięków.
Okej, nie, mi się udało. <laughs> No więc...
<laughs> Dobra, o nie, nie roztarłam tego.
No, niestety.
Tu jak w ogóle nie zauważyłam tego nawet.
Trudno. Tak, wyglądamy jak wyglądamy.
Może puder to rozłoży. Co, myślisz, że teraz może być puder?
Co? Zobaczymy, jak pędzel się będzie słuchał.
No właśnie, bo puszek to bliżej twarzy. Zacznę od czoła.
Dobra, już.
Tak szybko.
Właśnie, Aga, to im szybciej powiem ci, że to tym lepiej.
Okej.
Ja to tak... Ja to się tak robię tak...
No właśnie tak słyszałam, że podśpiewujesz, a ja... Dobra, Aga, skup się, te kroki tak mi dobrze szły, a teraz od różu coś tutaj mi nie idzie.
O, ja teraz też czuję się taki master.
No właśnie widzę. Okej, co teraz brwi? Myślisz, że mogą być brwi?
Mhm.
Mam kredkę i mam mydełko.
Super. Super, to ja mam kredkę i też mam jakieś mydełko.
Dobra. To do brwi sobie już wezmę lusterko. Zen. Tylko jak je ustawić? Czemu ty wydajesz takie dźwięki?
Bo ja próbuję tak jakoś powietrze, żeby te usta ułożyć, tak. Gołąb. Próbuję, wiesz, tak, żeby ten dzióbek się ułożył.
Tylko słyszę nasze szuranie kredkami w twarzy.
Mhm. Kurde, włączył mi się! Włączył mi się! Ale nie, zobacz, bo akurat mam hennę, więc ja mam akurat pod tym krokiem to wiesz, lekkie ułatwienie.
Okej.
Ty mnie zagadywałaś, to ja też będę cię zagadywać.
Okej.
<laughs> Zagadywałaś mnie, to proszę bardzo.
Dobra, nie dokończyłam tej brwi, ale wydaje mi się, że i tak mimo wszystko jest całkiem nieźle.
Nie jest całkiem nieźle. Teraz mydełko. Dobra.
Dobra, mam mydełko, mam to coś.
Mam mydełko.
To się nie liczy do tego kroku, okej?
A czemu? <laughs> O nie!
Ale mam drugie.
Uuu, uuu, uuu.
Czy ja się oplułam?
<laughs> Jak świnia zachromkałam. Ja już przegrałam ten krok, dziękuję.
Ja się ostatnio śmiałam, bo... Właśnie się śmiałam, super.
Mój filtr cały czas jest aktywny. Ja na ciebie patrzę, mój filtr.
Chciałam powiedzieć, że właśnie niedawno kupiłam to super mydełko do brwi. Akurat jak już teraz przestało być modne te takie wyczesane brwi.
Ale jakie są teraz modne?
No te cienkie przecież. Ej, ale czy to się zalicza, tak? Że ty do mnie mówiłaś, ja coś odpowiedziałam, się włączyło?
Ty oszukisto, ja uczciwie tu odkładam, jak się tylko...
Dobrze! No to już odłożyłam. No chciałam tylko zapytać, czy to się liczy.
No, a nie liczy.
Okej.
Nie ma, zero litości. Następny krok.
Co myślisz? Rozświetlacz czy cienie do oczu?
To rozświetlacz.
<laughs>
No!
Ale to się nie liczy, to się liczy usta.
Ale dobrze opatentowałam.
Czyli jak ty to robisz, to cię to nie bawi?
Bawi mnie super to mamy.
Bo ja bym nie dała rady z tym. To się nie liczy, widzowie, ona może dalej robić, to jest moja wina. Nie mogę zacząć!
Ale to zrób tak jak ja. Robisz tak, wciągasz usta?
O, to uspokaja filtr.
Mhm.
Ja sobie popsuję cały makijaż, zanim skończę go zrobić. Okej, to rzeczywiście działa.
Bo Aga, to trzeba tak, robisz głupią minę, szybko, szybko i potem się chichrasz.
Okej.
A ty zaczynasz się chichrać w trakcie, w połowie. Ja jestem mistrzem tego filtra, już wygrałam ten challenge.
Ty już nałożyłaś róż? Rozświetlacz?
Tak, bo ja tak właśnie zrobiłam.
Nie wierzę w to. Okej, dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. O, patrz, udaje się! Udaje się!
Ja nie mogę, ja mam chyba jakąś gębę inną, bo jak ja cokolwiek mówię, to on już tutaj się uaktywnia.
Ale udało mi się, skończyłam.
No i super.
Okej, czyli mamy brwi...
Cienie.
O nie.
Ile cieni nakładamy? 3? Jasny, średni i ciemny.
Tak, może być.
Dobra.
No co najmniej 3.
Bazę pod cienie też nakładamy, czy tak na korektor?
A nakładasz sobie coś na oko? Bo ja nie. To możesz ty nałożyć bazę, a ja nałożę ten.
Ja też nie. Dobra. Ale nie jestem jakoś przywiązana do tej bazy. To jest, bo jest.
A co to jest?
Jakiś Revolution.
O. Ja od Anastazji bardzo lubię bazę.
Właśnie dużo osób polecało. Chyba będzie trzeba się wybrać do Douglasa, bo dzisiaj idziemy do galerii.
Ja będę używać tej palety, znasz ją?
A powiem tak, pierwszy raz widzę na oczy ogólnie.
Pierwszy?
Chyba jakaś dobra, co?
Bardzo fajna. Inchidris i Fog in the Garden polecam.
Aga nie ma co polecać, już się sprzedała ta paleta.
Naprawdę już nie można?
Nie ma jej, bo to była limitka. Tak.
I mam jeszcze z Glam Shopu jedną, taką z, to było w ogóle z tego, z kalendarza adwentowego, z kolorkami różnymi i takimi brązikami.
Pokaż ją. Okej. To ja mam zagraniczne od Kaleidos.
A, ale ładne. Ja bym poszła, żebyśmy były sistas, bo widzę, że masz fioletowe, ja też mam fioletowe.
Aha, to ja chciałam bezpiecznie.
A, bo...
Ale dobra, utrudniamy sobie.
Wow. Okej, wow, dosyć szybko to wybrałaś. Ja mam takie, co mam zrobić? Jest jaki ten jest ładny!
No.
O, taki duch.
Ładny.
Wow. Ja zrobię taki.
Kolejność nie ma znaczenia.
<clears throat> Tak.
Ważne, żeby były trzy kolory. Jak ty to sobie nałożysz?
Tak. Ja zacznę od jasnego fioletu.
Ja mam patent.
O, nie!
Na patencie.
Wow.
No, nie uzgadnialiśmy jak.
Nie, nie uzgadnialiśmy, to prawda.
No. Dobra. Mi się już włączył.
<gasps> Nie! <laughs> Nie wierzę w to. Mam patent.
Mi się już no włączył mi się!
A tak na chwilkę tylko, czy na...
No nie wiem, dobra, to jeszcze raz, bo może mi się ten...
To jeszcze raz, no bo jedno oko...
Nie, on się włącza po prostu jak przykładam rękę. Dobra, to zrobię to normalnie.
No to musisz pędzelkiem, no. No nie, musi to być pędzelkiem, bo ja normalnie robię i jest wszystko git. Spojrzałam przed chwilą na ciebie, jak to robisz. To był błąd.
Tak?
Tak. Ale nie odpaliło.
Spojrzałaś na mnie? Dobra. To ja na przykład na ciebie nie patrzę.
Bardzo dobrze, ja też nie patrzyłam na ciebie, tylko to jeden błąd. Jeden błąd.
Bo tak, jest źle, ale jest dobrze. Tak, mam trzy cienie, ale jakim kosztem? Jest źle.
Jezu, jaki ładny jest ten cień. Nakładałaś palcem ten błyszczący?
Nie, bo u mnie przy palcu się aktywuje. Cokolwiek, nie wiem, mam jakieś paluchy krzywe. Jeszcze, o, cienie w kawie, to jest mój standard, nie?
Ale co, że... Aha, że sobie wsypujesz?
Mhm. Ale to już piję takie cienie.
O, no też nie najgorzej.
Taką kawę z cieniami to...
Chyba mi się udało, w sensie tak, wiesz.
Nie no, lepiej niż ja, ale ty masz większe doświadczenie <laughs> w makijażu.
Czym? W malowaniu, no na pewno.
Ale...
<clears throat> Co teraz robimy? A, jakąś kreskę, czy line...
Ojejku, nie mam eyelinera, musisz mnie pożyczyć.
A kredkę? Ja mam dwa linery, mam czarny i brązowy.
Dobra.
Który wolisz?
Dobra, to ja wezmę czarny.
A ja wezmę ciemnobrązowy.
Ale robimy kreskę jaskółkę, taką...
Jaką chcesz? Nie musi być ten sam make-up, no.
Jaką? Okej.
O nie. Ja chyba to by było na tyle. Bo mi przerwało w trakcie robienia tylko... No właśnie. Jakby zrobiłam po prostu takie kreski.
Nie wytrzymałam. Ja pękłam. No i jest jak jest. U mnie i tak jest bardzo źle.
Ale wiesz co, jeżeli ci pękło przy tym jednym, to możesz drugie robić.
No dobra, to zrobię. To ty też zrób drugie.
No. No, zrobiłam. To zrób sobie tak podobnie jak tamto, żeby przynajmniej były równe. Żeby przynajmniej były równe.
Nie, no u mnie się nie ma. Nie, u mnie się aktywuje, nie, w ogóle.
Ten filtr jest straszny.
Ja nakładam i się cieszę do niego.
No. <laughs>
Tak.
Dobra, co jeszcze? Aha, rzęsy. Uuu, Thrill Seeker.
O, mi się mega sprawdza na moje rzęsy siuśki.
Ja właśnie, bo wodoodporne muszę. Tak na...
A on jakoś tak się nie marzy mocno.
Ale rzeczywiście jest bardzo dobry. O dobra.
Mhm.
Czy ty przełożyłaś do lewej ręki?
Mhm.
Wow. Spokojnie filtrze. <laughs> Dobra, koniec.
Dobra, i u mnie jest, jakby przyciągnęłam po dwa razy, więc uznaję, że...
Ja nie, ja tylko jedno oko, a potem zaczęłam mówić do filtra i jakby rozbawiło mnie to, że mówię spokojnie filtrze.
A. Mhm. Okej.
I potem i mam jedno oko.
Okej, spoko.
I nawet nie mam dolnych rzęs.
A to nie, to ja w ogóle już...
No właśnie, jak dolne rzęsy?
Ja myślę, że te dziewczyny, którym wychodziło, to one se cięły jakim ten. Myślę na bank, bo to przecież nie da się nic zrobić z tym filtrem.
Mhm. Dobra, czyli usta. A nie, jeszcze piegi.
Co ty ma?
Z Sheglam.
O, mam jakiś kimchi?
Mhm. O.
Kimchi?
Kimchi.
Pisak do piegów najdroższy, jaki miałam.
A, przecież kimchi jest z Drag Race.
No, no.
No, co ty mówisz? Nie wiedziałam, że on z...
Prawie 80-70 zł to kosztowało? Ale ja jak znajdę coś do piegów, to wiesz, to ja muszę to, no ja muszę to kupić.
Czemu tyle pieniędzy wyda? O, no tak.
To nie ma drogo wtedy, nie?
Wow.
Każdy ma jakiegoś świra.
No, piegi mogą wyjść tak źle.
Mhm. To nie wychodzą piegi, to wychodzi jakaś brązowa plama. Aga mi też nie wychodzi.
<laughs> A nie chodzi o to, że tak klikasz do tego cały czas.
A, to cię bawi?
Tak!
Ja mi już przestało. Niestety, to są moje piegi.
<laughs> Nie! Czy to się liczy, kiedy się śmieję i nie dotykam twarzy?
Nie wiem, no możesz, ja ci daję fory, no. Jaka cisza się zrobiła.
Aha. Mam wrażenie, że widać, że jestem przerażona. A tu mi się taka plama zrobiła straszna.
A, u mnie to... Ten korektor jak się wtopił, nawet nie widać już go.
Tak?
U mnie, no.
Okej, chyba to było na tyle. Już dalej nie wytrzymam. O, ale ta plama jest straszna.
Boga.
Tu.
No jak miałam przebarwienia posłoneczne.
No, a używam filtra. Dobra, czyli usta. Ja mam...
Ja mam konturówkę i
Na odwrót. Konturówkę.
Konturówka i błyszczyk.
Ja mam konturówkę i pomadkę. Ale prawie ten sam mamy ten i z Maybelline.
Okej. No.
O, usta. O Jezu, czy da się zrobić usta? <gasps> O.
Liczy się obrysowanie dookoła.
Mhm.
Choćby to było na panią od historii. Moja pani od historii tak miała. Dookoła usta konturówką. Hejo, i tak chodziła.
Tak?
A jak jej się podobało, każdy niech się maluje jak chce.
Nie, no oczywiście, że tak, ale to nie wiem, czy wyglądało dobrze.
Udało mi się. Ale łatwo było usta pomalować. Myślałam, że będzie trudniej.
Właśnie o dziwo, no ja myślałam, że będzie trudniej.
No. Łatwiej było panować.
Mhm. Albo jesteśmy już takie pro w to wszystko.
No.
Dobra, jest cokolwiek.
Jest.
To teraz pomadka. Ej.
Usta były easy. Można było panować nad tym bardziej, nie?
Tak, definitywnie. Najgorzej jak coś się przy twarzy robi. Który krok był dla ciebie najtrudniejszy?
Korektor!
<laughs> Dla mnie o dziwo podkład. Sfailowałam ten krok i powinnam przestać, ale miałam taki, nie, to na pewno jest popsute, nie da się tego opanować i jakby oszukiwałam.
Mhm. Tak.
W podkładzie na pewno, ale byłam zdziwiona, że usta tak łatwo wyszły.
Tak.
Myślę, że możemy też ocenić nasze make-upy. No, ty masz na pewno zrobione całe oko, w sensie oba oka, a ja mam tuż tylko na jednym.
Okej.
Ale mam wrażenie, że cienie wyszły mi lepiej. Mam jeszcze dolną powiekę.
Tak, ty masz w ogóle też takie artystyczne troszeczkę, nie? Masz tą kreskę brązową i czarną.
<laughs> No, powiem ci, oko tak, ale piegi też mi się tłumy się rozmazały, różu nie roztarłam, podkład, tutaj w ogóle podkład na czole, te plamy, tu, ja nawet nie wiem, skąd się to wzięło.
Tak, żeś nakładała.
Także bym nakładała. U ciebie? Ja w ogóle nie widzę różu.
Ale jest. Ale go nie widać, no.
Tak? No, a jaki róż nakładasz?
No, Selenę Gomez.
I gdzie ty go nałożysz?
No, nałożyłam go, no. Ja go widzę w kamerze, wszędzie go widzę tu.
Mhm. Dobra, więc to wy musicie, słuchajcie, ocenić, który make-up wyszedł lepiej. Aga versus Gabi, Gabi versus Aga i piszcie w komentarzach. I oczywiście, jeżeli nie znacie TikToka i Instagrama Gabi, to linki będą na dole, wchodźcie, oglądajcie, a my widzimy się w następny piątek. Dzięki piękne.